Hej, hej, witajcie! Z tej strony TheWojwym, a to kolejny odcinek serii Let's Play Random. Słuchajcie, dzisiaj będzie bitwa albo bitwy czołgiem E dwadzieścia pięć. E, czołgiem, który no za niedługo zostanie wycofany z tej gry. E, no i dlatego postanowiłem to też go kupić, zakupić. No i po prostu, i no, no i jeżeli chodzi o ten czołg, jest to naprawdę bardzo przyjemna maszyna. Pa-, sami pewnie wiecie, jak ten czołg wymiata, jeżeli, e, wsiądzie w niego ogarnięty gracz. No i przejedziemy się dzisiaj bitwę tym oto czołgiem. Wylosowało nas o dziwo na siódemki i z tego się bardzo cieszę. E, no i bitwa spotkaniowa Ruinberg. Zobaczymy jeszcze, po której stronie mnie losuje, bo dość długo mi się tutaj wchodzi do bitwy. To chyba przez to nagrywanie tak jest, bo normalnie to mi, e, wchodzi szybciutko. Dobra, jesteśmy po tej stronie. Więc ja najpierw spróbuję podjechać do krzaczka tutaj gdzieś. No i najwyżej jak tutaj będziemy przegrywać tą flankę, to zmienię pozycję, podjadę do miasta. Dobra. E, ładuje mi, dokładnie wam teraz powiem, dwa przecinek czterdzieści osiem setnych. Jest to oczywiście z wentylacją i z braterstwem broni. Tak chyba, e, najszybciej ten czołg będzie ładował. No i ja tutaj sobie podjadę i będziemy nawalać w nich. No niestety tutaj nikt nie podjeżdża, więc totalna kicha. Ale do miasta przynajmniej trochę tych przeciwników nadjeżdża. Dobra, tam już ktoś przewrócił coś. Mówię, bitwa będzie typowo kamperska. Po tym czołgiem <laughs> nic innego się nie da robić. Dobra, ustawimy się teraz tutaj. Uwaga, strzał. Rykoszet niestety. Jest S U sto pięćdziesiąt dwa. No nie trafiłem niestety, no. Coś mi dzisiaj nie idzie strzelanie. Nie przebicie, no jak nie przebicie? No strzelam w górną część wieży. Okej. No zobaczcie, jak to szybko strzela, no to jest niesamowite, no. No i teraz... A, dobicie. pięćset piętnaście damage jak na razie. <laughs> Coś S U sto pięćdziesiąt dwa gdzieś jedzie. Nie wiadomo gdzie.
Okej, no kromka, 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 kromka. Aj. Dobra, uciekła mi. Oczywiście jest na dobicie. Okej, ja tam podjadę. Objadę tego Su sto pięćdziesiąt dwa. Żeby mi ktoś od dupy strony nie wziął. To będzie przesrane. Dobra, strzał. Strzał. No i jeszcze jeden, no. Taka bitwa, słuchajcie, to jest naprawdę czołg, który wymiata, no niesamowicie. osiemset cztery damage teraz, jak na razie. Jeden frag. No a czemu tak F P S-y spadają, no? Dobra. Strasznie mi spadają, no. Dobra, uwaga. Tutaj pod-, pomożemy temu te, tej P Z-cie. Strzał. I strzał. Dobicie. Trzeci frag, tysiąc sześćdziesiąt osiem damage'a. Więc jeszcze tylko zrobię trzysta i mam zrobiony, jaki mam średni damage, czyli na tym czołgu mam, słuchajcie, średni damage tysiąc trzysta, w okolicach tysiąc trzysta z groszem, taki mam średni damage na tym czołgu, więc nie jest tutaj tak źle, jeżeli chodzi o ten czołg. No i Tiger jeden, jak będzie miał pełne H P, to to będzie trzebienie go, no. Uwaga, jedziemy na niego, zobaczymy, jak to mi pójdzie. Tiger jeden jest na full życia. Mam nadzieję, że przynajmniej te pięćset damage'a na nim zrobię. Okej, strzał. A, nie trafiłem, no. To jest niesamowity czołg po prostu. To jest niesamowita maszyna. Ale tutaj z auto na niego nawalam, no. Strzał. Strzał. No i zabicie. tysiąc czterysta czterdzieści dwa damage'a. cztery fragi. Więc bardzo super. Jak tam wynik? No czterdzieści dwa tysiące na czysto. Yy, za może, za bitwę może nie rewelacyjną, ale zawsze coś. tysiąc czterysta czterdzieści dwa damage'a, nie jest tak źle. To jak widać, jak, pan, jak Panther ładnie się nastrzelał. No i więc tak, taka bitwa. Zrobimy jeszcze jedną. Jaka bitwa? No i znowu na siódemkach, więc bardzo super. Jeszcze zobaczymy, po której stronie jesteśmy. Bo to zależy, gdzie pojadę.
Dobra, słuchajcie, jestem tutaj, od góry. Więc ja podjadę sobie chyba, no art nie ma, więc super jest. Ja chyba zaryzykuję, podjadę na środek. Albo nie, zobaczymy, zobaczę, kto w ogóle pojedzie do miasta. Jak przynajmniej te trzy czołgi podjadą do miasta, podjadę na środek. To jedzie? No dobra, jedziemy na środek. Nie wiem, słuchajcie, czemu mnie tak klatkuje dzisiaj. Jak nagrywam, dwadzieścia F P S ów tylko. Strasznie. Dobra. No i tutaj m-, podjedziemy sobie. Okej. Coś może wyświecimy. Dobra, jest Churchillek. Świecę się. Dobra. Dobra, zaświeciłem się niestety. No i gdzie ten M sześć tutaj podjechał? Zamiast jechać tutaj z, te, z ciężkimi e, tutaj na przepychacz, to on sobie tutaj podjechał, gdzie miejsce jest szybkich czołgów. A, nie przebicie niestety. Co to było? Czemu to nie trafiło? Jakieś lagi ta gra ma. Jeszcze jeden strzał oddał w niego. A, nie, niestety nie trafiłem. No jak widać, nikt nie pojechał do miasta, więc nasza drużyna ma jakąś tam przewagę w tym mieście. dwa do jednego, dwieście osiemdziesiąt jeden damage jak na razie. Aj. Dobra. No jak widać, nikt nie pojechał do miasta z przeciwnej drużyny, więc spróbuję podjechać, po prostu ich obkrążyć, e, przeciwników. Ale mi dzisiaj klatkuje strasznie.
By mi nie przypieprzył. Ha, nie przebił mnie! <laughs> Wiażmo trafił, no. S U sto Y. Nie, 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 nie. Dobra. Aj! Co ja teraz... Aj, no. Żeby mi nigdy nie trafili mnie. Co ja teraz tutaj zrobiłem? <laughs> Dobra. Trzeba ich tutaj obkrążyć trochę. Dobra. Strzał. Nie przebicie. Niestety. Strzał. Strzał. Dobra, jeszcze na dwa strzały jest. Dobra. No i osiemset szesnaście damage jak na razie. Tutaj S U sto Y jedzie, więc ja tutaj nie będę się pchał. No i bitwa taka, jak widzicie. Dobra, ja tam pomogę szóstce. Bo nawet ni nie. No i bitwa przegrana, no niestety. Fajnie by było, jakby ten koleś na tą szóstkę wyjechał. Dobra, on tutaj kapuje, więc super. No jak skapuje bazę, to... A, dobra, to ja podjadę kapować może. Albo nie, nie podjadę, bo tak bitwa będzie przegrana, bo tam wszyscy podjadą do tej bazy kapować. Dobra, ja wyjeżdżam na sto Y, przynajmniej, no, oberwę za te pięćset. Aby mi na strzał nie zdjął. Zabiję mnie. Dobra. Fałka jedzie, dobra. Nie, no nie, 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 nie. No niestety, no drużyna dała dupy. Bo... Bo to nawet wygramy. Zobaczymy. Ta M sześć, no ja, ja na pewno bazę nie skapuję. Znaczy, yy, nie zbiję. Może się, nie, nie uda się, za późno. No jak widać przegrana. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy damage'a.
Dobra, zrobimy jeszcze jedną bitwę. Tak, zrobimy jeszcze jedną bitewkę i... I to będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że fajnie wylosuję. Znowu jak na siódemki będzie rewelacja. No i rewelacja, słuchajcie, trzy bitwy pod rząd na siódemki, więc ten czołg jest naprawdę bardzo fajny. Więc tak, jak widać, niebieski T dwadzieścia dziewięć i K W dwa, ta drużyna w Plutonie e, pod numerem dwa, ogarnięci. Dobra. No bitwa praktycznie chyba będzie przegrana znowu. A ja chyba podjadę sobie na heala. To będzie chyba najlepsza tutaj decyzja. Ciekawe, kto tam w ogóle na heala podjedzie. Niestety nikt nie jedzie, ja chyba tam podjadę sam. Więc dupa. Dobra, T trzydzieści siedem tam jest, więc T czterdzieści trzy też. Więc chyba E dwadzieścia pięć tutaj na pewno podjedzie. T dwadzieścia dziewięć na pewno podjedzie tutaj. A jak podjedzie na heala, to będzie zbity, e, zbita dupa będzie. Bo ja z nim nie dam rady, jak wystawi sam wieżę. K W trzy tutaj jedzie na heala, no. Zamiast pojechać tutaj, e, tam gdzie wcześniej pokazywałem, czyli tutaj, to on sobie na heala tutaj podjeżdża. Tak, wiem oczywiście, że tutaj czołgów w ogóle żadnych nie ma. Znaczy, żaden czołg tutaj nie podjechał, no ale tam jest T dwadzieścia dziewięć. To jest główna ich siła. K W dwa. Więc super. A tutaj tam jest K W jeden S, więc spokojnie z nim pod-, powinien sobie dać radę. Achilles, Achilles, no nie widzę. Albo? Niestety nie widzę go. Dobra. Churchillek. Dobra, świecę się niestety. No i bitwa, mówię, przegrana znowu, no. Przez K W trzy. Nie wiadomo po co tutaj podjeżdża. Nikogo tutaj nie ma. On sobie podjeżdża specjalnie tutaj, żeby... A i to spieprzyłem. Rykoszet.
I bitwa, słuchajcie, przegrana jest oczywiście. No zobaczcie, K W trzy tutaj specjalnie sobie przyjechał. Zamiast jechać na przepychacz, on tutaj oczywiście wybrał to miejsce, tam gdzie e, najwolniej dojedzie. A tak by tam, słuchajcie, przytrzymał tą flankę i bitwa by się na pewno inaczej potoczyła. No ale niestety tak on postanowił i... Dobra, ja tam nawet się na niego pchać nie będę, K W trzy się nim zajmie, bo mnie zabije. dwa do dziewięciu. Super. Bitwa super, fantastyczna bitwa. Chcę kogoś jeszcze dobić, zabić kogoś. Chcę jeszcze zrobić to przynajmniej czterysta damage'a. Dobra. Gdzie jest Cromwell? Co jest, co jest, co jest, co mnie wali? Kromka. No i po mnie. A, ding. Aha, ktoś mi się dinga z dupy. No i po mnie. No i niestety tysiąc pięćset damage'a. No mówię, drużyna dała dupy przez, szczerze przez K W jeden, K W trzy. Bo zamiast podjechać tutaj na przepychacz, to on oczywiście musiał się pchać takim wolnym czołgiem na heala. Super. Gratulacje dla K-, K W trzy. A co on w ogóle robi? Czemu tej wieży nie obraca, no? On sobie, ha, dał na auto namierzanie na, e, K W dwa i dlatego, co za totalny nob. No niestety, no jak widać, takie bitwy. Więc słuchajcie, to było chyba na tyle. Taki wynik, tysiąc pięćset najwięcej tutaj zrobiłem. Z drużyny damage'a oczywiście. Taki wynik, więc to było chyba na tyle. Trzymajcie się, cześć.